Unicorn Zombie Apocalypse.
Hej siemanko, z tej strony ja, czyli Rejsiu. Dzisiaj robimy unboxa sto piratów, ze mną jest dzisiaj Wilku, siemanko.
No siema.
No i Wilku, Wilku, że tak powiem, zasponsorował dzisiaj wszystkie boksy, mianowicie podał pasy, gdzie ma normalnie sto boksów. I nie chciałem tego robić na moim rejsie, z tego powodu, że jak ja otworzę te boksy, to nie będę mógł przekazać jakiejś osobie niektóre rzeczy, typu e, na przykład dropnę Leonę, to Leonę dosłownie będę musiał wyrzucić z E Q, bo ona mi jest niepotrzebna. Mam jedną w magazynie, jedną normalnie w E Q mam na rejsie otworzoną, więc żeby dać komuś taką Leonę, trzeba ją wyciągnąć i dopiero dać do perły, co się nie opłaca strasznie, więc bez sens. Dlatego chcę zrobić unboxa na kolegi koncie. Dlatego właśnie jak tutaj otworzę na przykład Leonę, to on będzie miał Leonę, będzie mógł sobie ją założyć, albo dropnie krzaka nawy, z tego co pamiętam. No i niestety powiem wam, że akurat ten event pirata, a poprzedni event pirata prawie że, prawie że niczym się nie różni, prócz tego, że dodali nowy event Loli Kłapołuchej, jak na każdym serwerze się nazywa Playboy, coś tam, królik, jakoś tak. Więc dziwne, naprawdę dziwne, ale dobra, dobra, nie będziemy drążyć tego tematu, lecimy od razu z tym koksem, tak? No to lecimy. Dobra, pierwszy box to jest, to jest nie wiem co to było nawet, pięć limetek. E, mapa skarbów Opęga, wiesz co ona robi w ogóle?
Nie.
Pokazuje drogę do kryjówki, gdzie kapitan Opęg ukrył skrzynię skarbów. Mi się zdaje, że to jest jakiś e, item do questu, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, lecimy. pięć limetek. E, K S Pirata. Z tego co pamiętam, to były jakieś tam procenty, że oddajemy to i możemy za to dostać pirata, aczkolwiek nie jestem pewien.
No, jeszcze trzeba jedynka dopłacić.
Nie, to mało. Dobra, lecimy. K S Pirata drugie. E, beczka, nie wiem co ona robi, to jest chyba do Minilandu. Mapa o P T Opęga, K S Pirata. O, całkiem powiem ci ciekawe dropy. O, jeszcze raz. Część K S Pirata, część K S Pirata, wow. Mapa Opęga, pięć limetek. Najgorzej to chyba jest te pięć limetek. Znowu K S tego, nie wiem co to było. Część K S Piratów, o. Dobra, beczka. Kierunek z flagą piracką, no właśnie, do Minilandu. Dobra, kolejne.
Według mnie ta beczka jest najgorsza.
No w sumie limetki jeszcze użyjemy do potowania, nie? Szczególnie gdy ty masz jeden K H P. To to już prawie całe H P ci leczy. Dobra, lecimy. Beczka. Potem K S Pirata, beczka. E, limonka, beczka. K S Pirata. Limonka, beczka, beczka, limonka, K S Pirata, K S Pirata, K S Pirata i uwaga, beczka, niestety. Więc drop wygląda tak, że mniej więcej wydropiłem czterdzieści limetek, dwanaście beczek, trzy mapy Pyta Opęga, jedenaście K S Pirata, I chyba wszystko. Więc dobra, idziemy jakby co na drugą postać. Drugą postacią będę już całkiem u jego w Minilandzie robił, bo on tam ma jeszcze właśnie inne, że tak powiem, skrzynki w magazynie, więc postaram się to zrobić inną postacią w jego Minilandzie. Więc jakby co, idę do tego Minilandu. Dobra, jeszcze zobaczmy, kurde, szkoda, że on nie ma jednego ziarna mocy, to bym coś wam pokazał, taką fajną komendę. Ale widzę, nie ma. Nie, nie ma. Dobra, to wchodzimy do tego Minilandu i otwieramy dalej. I tak. Pierwszy box to będzie, uwaga, czapka nawy na jeden dzień. O, jeszcze tego nie było. K S Pirata oczywiście. Mapa Openga, K S Pirata. O, Kangpen mały, taki mini Kangpen w perle. O, ciekawe. Dobra, lecimy dalej. pięć limetek. E, beczka. O, Leonę ci dropłem. Jest! Gratulacje.
Serio?
No, serio, masz Leonę w perle. No dobra, lecimy dalej. Mapa P T Openga. Kolejny Kangpen, to jest chyba taki sam mini Kangpen. No, dwa mini Kangpeny masz, gratulacje. Mapa P T Openga, beczka. Czekaj. No, myślałem, że to jest tu siedem, dobra. E, K S Pirata. K S Pirata. K S Pirata. Czapka nawy na jeden dzień, niestety. Beczka. O! Ty! Dropłem ci marynarski kostium nawy na stałe. Ho!
Nice.
A ci powiem, że, że hełm...
Jeden kaka w przód.
Się, nie wiem czy... Nie, nie hełm, czapkę, po prostu czapkę, kapelusz, czy jak to się nazywa. Możesz sprzedać za jakieś pewnie, nie wiem, dwieście ka na stałe, a arma jest naprawdę droga, więc spoko. Fajnie.
Widziałem po półtorej kaka.
O, drugą Leonę ci dropłem, jest, gratulacje. K S Pirata. O, krzaka ci dropłem, cień, to jest chyba y, mrok. Krzak ten piracki, więc powiem ci, naprawdę ciekawe dropy masz, ty.
No, opylało się kupić te, te skrzynki.
No, K S Pirata, limonka, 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 czapa, nie, czapa nawy na jeden dzień, beczka, uwaga, beczka i jeszcze idziemy do tego magazynu, weźmiemy parę tych boksów, ale powiem ci, że teraz tej drugiej postaci to naprawdę ciekawe dropy, naprawdę ciekawe, ty. Dobra, zobaczmy, czy to się nagrywa. Okej, wszystko spoko, no to lecimy dalej. Cyk, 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 okej, dobra. I lecimy kolejne chyba siedem boksów. Czapka nawy na jeden dzień niestety. Czapka pity, a nie czapka, tego, y, mapa P T Openga. Limonka. Y, mapa P T Openga. Kangpen kolejny, trzeci już. Y, beczka i uwaga, ostatni. Czapka nawy na jeden dzień. Powiem ci, że z pierwszej postaci ci naprawdę tragiczne itemy dropły, a teraz to masz co? Mini Kangpen, mini Kangpen, mini Kangpen, Leona, Leona i święty, tfu, nie święty, mroczny krzakogon pirat i jeszcze arma, znaczy się, no kurde, kostium marynarka na stałe, no to naprawdę ciekawe dropy. Ciekawe, co będzie z trzeciej postaci.
Dobra, idziemy teraz na trzecią postać. I nawet w sumie nie ma po co iść do Minilandu, tutaj wejdziemy szybko w nos i otworzymy. Więc uwaga. E, ostatnie właśnie boksy i ostatni boks to jest U sześć, a przedostatni U pięć, więc takie ciekawe U postarałem się na koniec załatwić. Więc dobra, lecimy. K S Pirata. Mm, beczka. K S Pirata, na razie słabo. K S Pirata. Limonka. O, czapka nawy. Ach, na jeden dzień. O, Pirat! S P Pirata dropłeś. Gratulacje. Dobra, lecimy dalej. K S Pirata. Beczka. K S Pirata. K S Pirata. A z tego w ogóle upów Pirata nie dropi? Nic?
Mhm.
A, szkoda.
Znaczy, rzadko.
No właśnie widzę, rzadko, naprawdę. Z siedemdziesiąt boksów już, już otworzyłem. Dobra, lecimy dalej. A, mapa Petiopęga. Mapa. Y, limetka. K S... O, czekaj. Dwa razy U sześć widzę. Masz, o. To inaczej to ustawię. Cyk. Jeszcze dwa razy U pięć nawet masz. Serio? Dobra. Jedziemy U cztery. Czapka na jeden dzień, nawy. Kangpen. Ale będziesz miał tych kangpenów, ty. K S Pirata. No otwórz się. Yy, mapa Petiopęga. Uwaga, kurde, no cały czas dropi ci czapka na jeden dzień ta nawy. Słabo. K S Pirata. U zero. K S Pirata. To było, nie wiem jakie to jest, U zero jeszcze. K S Pirata i uwaga, otwieram U pięć. To jest czapka nawy na jeden dzień, ach, lipa. Potem kolejny U pięć. K S Pirata, uwaga, U sześć. pięć milimetrów, strasznie. U sześć, uwaga. K S Pirata, więc no może z tego, można z tego zauważyć, że obojętnie jakie U i tak tragedia dropnie. Znaczy się, mamy U siedem, to i tak nam może dropnąć ta czapka nawy, czy nawet pięć milimetrów, czy, czy jeszcze nawet beczka. Więc no lipa. I powiedz mi, co ty sądzisz o tym unboxie teraz?
No, całkiem spoko.
No powiem ci, że... No, tutaj widzę Huba. Wyzywa Reisa i chyba wie, że tu Reisu. Ale dobra, kij. No to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, cholera wie co jeszcze i siemaneczko, siemaneczko, strzałeczka. No, pożegnaj się.
No, cześć.
A, jeszcze raz dzięki, że pozwoliłeś zrobić tego unboxa i gratuluję ci, naprawdę gratuluję twoich dropów. Cześć. Jeśli ten niesamowity odcinek ci się spodobał, to zostaw lajka pod spodem. Cześć.